I wszyscy myślą, że jestem naturalny. Codziennie na świecie dziesiątki tysięcy osób próbuje bezskutecznie schudnąć bądź przybrać na wadze. Dziś tak dlatego. Cześć, na mnie Konrad i ci mówię temat tabu, temat, o który być może pokłóciłeś się z ojcem przy wigilijnym stole. Temat tak rzadko poruszany, że aż zapomniałem, o czym miałem mówić. I o czym miałem mówić? Zapomniałem. Przybieranie na wadze, jak i schodzenie z niej wiąże się z pewnymi zasadami, które musisz po prostu przestrzegać. Musisz się to nauczyć jak na kartkówkę z matematyki. Jak się nie nauczysz, dostaniesz pałę. Jak dostaniesz pałę, to będziesz miał sierpień, sierpnia nie zdasz, bo się nie nauczysz, będziesz miał kibla, będziesz rok w plecy, a po co ci to? Przecież jesteś tutaj, żeby się rozwijać, nie po to, żeby kiblować. Pierwsza sprawa, nie liczysz kalorii, musisz liczyć kalorie, nie ma magicznego sposobu na obejście tego. Obliczasz zapotrzebowanie kaloryczne i musisz jeść tyle, ile w tym zapotrzebowaniu ci wyjdzie. Czy chcesz schudnąć, czy chcesz przytyć, to jesz mniej albo więcej, tak? Jak nie wiesz, jak obliczyć to zapotrzebowanie kaloryczne, to wejdź w opis, tam się dowiesz. Jak masz zjeść sto gram ryżu, to jest sto gram ryżu, nie dziewięćdziesiąt dziewięć, nie sto jeden, tylko sto gram ryżu. W perspektywie czasu to wszystko ma znaczenie. Podam ci taki przykład. Jest sobie taki Paweł. Paweł ma jeść dwa tysiące dwieście kalorii, bo jest na redukcji. A Paweł mówi, a tam kij, będę jeść dwa tysiące trzysta. Co to zmieni? W perspektywie miesiąca między dwa tysiące dwieście a dwa tysiące trzysta kalorii jest różnica trzy tysiące kalorii. trzy tysiące kalorii to prawie pół kilo masy ciała. Więc gdybyś jadł dwa tysiące dwieście kalorii, a nie dwa tysiące trzysta, to byś schudł prawie pół kilograma więcej. Teraz się zastanów, czy było warto jeść te sto kalorii więcej. Druga sprawa, plan treningowy. Pewnie go nie masz, albo masz, ale jest jakiś do dupy. Albo masz jakiś w głowie, a w głowie to ty sobie wiesz, co możesz mieć. Musisz mieć ten nieszczęsny plan treningowy, żeby twoja waga rosła do góry, żebyś mógł się rozwijać, żebyś miał dużego bicepsa, wszystko, klatę, nogi. Jak ty pójdziesz na siłownię i nawet nie wiesz, co masz robić, a, a zrobię dzisiaj sobie to, a później tamto, a później może sram to i sram. To jest tak, jakbyś poszedł do roboty i to po prostu byś nie wiedział, co robić. A pójdziesz tam może piasek sobie ponoszę, a, a tam może beton sobie pomieszam głową, a tam może co innego. To może wydać się dla ciebie fajna robota, bo ty nic nie robisz tak naprawdę i sobie robisz co chcesz. Ale dla twojego szefa to nie będzie dobra fucha. A musisz wiedzieć, że jak idziesz na siłownię, to ty jesteś swoim jedynym szefem. Ty pracujesz na siebie, nie na nikogo innego, tylko na siebie. Trzecia sprawa. Tobie się wydaje. Wydaje ci się, że robisz dobrze ćwiczenia, wydaje ci się, że trzymasz dietę, wydaje ci się tamto, sramto. Jak czegoś nie wiesz, to pytasz innych, pytasz ludzi, bierzesz jakąś książkę, pytasz człowieka na siłowni, pytasz, nie wiem, na forum, na Facebooku. Tym wszystkim masz być takim dzieckiem. Jak dziecko czegoś nie wie, to się pyta, w taki sposób się rozwija. I uwierz mi, nie ma głupich pytań. Są tylko głupie odpowiedzi. Że jeśli czegoś nie wiesz, napisz komentarz, ja ci odpiszę. A jak nie chcesz pisać komentarza, napisz do mnie na P W na Instagramie. Ja ci coś pomogę, coś ci doradzę i coś razem tam, wiesz, wykreujemy, wymyślimy i będzie dobrze.
Czwarta sprawa. Uważasz się za wyjątkową osobę, bo ci przeszkadzają geny, bo Czarnobyl, bo PiS, bo w Polsce jest łamana konstytucja. Uwierz mi, to też wszystko bardzo boli. Też mi jest bardzo przykro. Chciałbym mieć lepsze geny. Chciałbym żyć w wyzwolonym państwie, ale no nic nie zrobię. Muszę i tak bez tego żyć. Zarówno Ewa Chodakowska, Arnold Schwarzenegger, kto tam inny, oni też mieli problemy. On, im też nie było łatwo, ale oni pomimo tego, że było trudno, oni to robili. Masz być kozakiem, pomimo to, że jest trudno, ty to robisz. Teraz może być trudno, ale później będzie ci coraz łatwiej. Piąta sprawa. Masz zbyt małą aktywność. Czy jesteś na masie, czy tam chcesz schudnąć. Oczywiście ważniejsze jest to dla osoby, która chce schudnąć, ale dla osoby, która chce przytyć, to też jest dosyć ważne, bo jak będziesz dużo jadł i przy tym będziesz mieć małą aktywność, to ty się zdajesz jak ten przysłowiowy Wrocław w dziewięćdziesiątym siódmym. A ty chcesz zrobić suchą masę, chcesz być fajnie docięty, ale musisz też zrozumieć, co to jest aktywność. Aktywność to niekoniecznie bieganie, skakanie na skakance godzinami. To jest po prostu to, że zamiast jechać do sklepu samochodem, to ty idziesz na pieszo. Po prostu nabijasz kroki. I ostatnia sprawa. Przeanalizuj te wszystkie punkty, czy się do nich stosujesz. Według mnie to są takie najważniejsze rzeczy. Także przygotuj sobie wszystko, przeanalizuj tak, żebyś na jutro już miał gotowy plan, gotową dietę. Wiem, że teraz jest koronawirus, ale to w niczym ci nie przeszkadza, możesz trenować w domu, nie musisz chodzić na siłownię, w ogóle nie musisz chodzić na siłownię. Ja już się z tobą będę żegnać, życzę ci zajebistej przyrostów, zajebistej formy, żebyś był szczęśliwy. Siemano!
Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these.